Cześć, witajcie w nowym filmie. Czy wiesz, że większość zapór na świecie ma żywotność około pięćdziesięciu lat, zanim się zniszczą? Kilka pęknięć może spowodować zawalenie się tamy, powstrzymujące całe rzeki, w niektórych przypadkach milion metrów sześciennych wody na sekundę. Jednak niektóre tamy są bardziej niebezpieczne niż inne. Dzisiaj pokażemy Wam dwadzieścia najbardziej niebezpiecznych zapór na świecie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. W dwa tysiące dziesiątym roku zapora Bakra, znajdująca się na rzece Sutlej w Indiach, zrobiła wielką furorę, ponieważ zbliżała się jej maksymalna pojemność. I od tego czasu poziom wody wzrasta o dziesiątki centymetrów każdego dnia z powodu obfitych deszczy w okolicy. Tama Bakra miała wcześniej incydenty. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku napływ wody prawie pochłonął zaporę w tym, co eksperci nazywali historyczną powodzią. Jeszcze kilka złych sezonów deszczowych i kto wie, czy to się utrzyma, czy nie. Numer dziesięć. Grand Coulee Dam, zlokalizowana w Waszyngtonie w U S A, jest jedną z rzadkich zapór zasilających jedenaście stanów. Ale co by się stało, gdyby cała woda przedarła się przez tamę i zagroziła jej? W ciągu trzech godzin woda dotarłaby do rzeki Okanogan. W ciągu dziesięciu godzin dotarłaby do Wenatchee na rzece Columbia. W ciągu dwudziestu czterech godzin trójmiasto Kennewick, Pasco i Richland zostałoby zalane. Wszystkie trzy miasta mają oczywiście plany ewakuacyjne, ale jest to dość przerażająca myśl i miałaby katastrofalne skutki. Numer osiemnaście. Kiedy zbudowano zaporę Gordon, przeszła ona do historii. Jest to najwyższa zapora w australijskim stanie Tasmania na niewiarygodnym poziomie stu czterdziestu metrów i ma również sto sześćdziesiąt osiem metrów długości. Aby zrozumieć, dlaczego jest tak niebezpieczna, wystarczy spojrzeć na korzyści. Tama Gordon produkuje czterysta trzydzieści dwa megawaty energii. To zapotrzebowanie dla trzynastu procent całkowitego zużycia energii Tasmanii. Oznacza to, że wszędzie zgasną światła, gdyby cokolwiek kiedykolwiek stało się z zaporą. Numer siedemnaście. Niebezpiecznym czynnikiem w przypadku specyficznej tamy w Kachowce jest jej status. Narzędzia w konflikcie rosyjsko-ukraińskim. Oba kraje twierdziły, że ten drugi chciał ją wysadzić. Wojna czy nie? Co by się stało, gdyby pękła? Niewyobrażalne straty. Południowa Ukraina zostałaby zalana. Zaopatrzenie Półwyspu Krymskiego w wodę nie istniałoby, a większość rejonu Chersonia poddałaby się falom.
Numer szesnaście. Tama Nurek w Tadżykistanie dostarcza ponad siedemdziesiąt procent energii. Historia pokazała wcześniej, co może się stać, jeśli coś pójdzie nie tak. W październiku dwa tysiące szesnastego roku awaria techniczna pozostawiła większość krajów w ciemności przez ponad trzy godziny. Wyobraź sobie, że tama pęka. Wszystkie elektrownie wzdłuż rzeki Wakhsz zostałyby zrujnowane, a także w pobliskich miastach Sarband, Kurgonteppa i Rumi. Nawet miasta tak odległe jak Uzbekistan i Turkmenistan spotkają się z tym samym losem. Numer piętnaście. Tama Mullaperiyar w Kerali w Indiach jest przykładem tamy, która dawno przekroczyła swoją żywotność. Średnia żywotność tamy wynosi około pięćdziesiąt lat, ale zapora Mullaperiyar została zbudowana z wykorzystaniem przestarzałej technologii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Szacowana liczba osób, które ucierpią z powodu zawalenia się tamy, to ponad trzy i pół miliona. Woda wystarczająca do wypełnienia stu osiemdziesięciu tysięcy basenów olimpijskich płynęłaby przez pobliskie obszary. W ciągu zaledwie czterdziestu pięciu minut woda dotarłaby do innej pobliskiej tamy, Idukki. To może oznaczać, że i ta zapora może zawieść. Numer czternaście. Tama Merowe w Sudanie jest kontrowersyjna. Zazwyczaj, gdy trafia do wiadomości, jest znana jako jeden z najbardziej destrukcyjnych projektów hydroenergetycznych na świecie. Niebezpieczeństwo tkwi nie tyle w jej potencjalnym zawaleniu, co w samym jej istnieniu. Jej budowa wysiedliła z Doliny Nilu ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Ponadto ci, którzy nie wyjechali, zostali zmyci przez podnoszący się poziom zbiornika. Numer trzynaście. Chiny znane są z długiej historii walk z burzliwymi rzekami. Zapora Xiaowan jest jedną z nich, położoną na rzece Mekong w południowo-zachodnich Chinach. Wysoka na dwieście dziewięćdziesiąt dwa metry, jest drugą co do wielkości zaporą łukową na świecie. Jej zadaniem, wraz z zaporą Nuozhadu, jest regulacja wody w celu kontrolowania przepływu innych zapór, aby utrzymać ich zdolność do generowania energii. Numer dwanaście. Zapory w Szwajcarii mają podobno nieco dłuższą żywotność, około siedemdziesięciu pięciu lat. W Alpach Środkowych znajduje się zapora Kontra. Tama może być znana z filmu o Jamesie Bondzie GoldenEye z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Dziś Kontra jest niebezpieczna, ponieważ jest to popularne miejsce dla osób uprawiających skoki na bungee. Fanatycy adrenaliny widzą skok z dwustu dwudziestu metrów jako swoją kolejną przygodę. Numer jedenaście.
Monticello Dam, położona w Bereseya Valley w Napa County w Kalifornii, jest bardzo uderzająca ze względu na swoją dziurę. Widok z lotu ptaka pokazuje tak zwany otwór, który mniej więcej służy jako gigantyczny odpływ, jak ten w zlewie czy wannie. Przy kilku okazjach poziom wody był tak wysoki, że jezioro Bereseya przelało się do tej dziury. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego zbliżanie się do tej głębokiej na sześćdziesiąt metrów dziury jest niebezpieczne. Numer dziesięć. Tama Tehri w Indiach podobno była w budowie przez dwadzieścia pięć lat, zanim została faktycznie ukończona. Dziś niektórzy zastanawiają się, czy w ogóle należało ją budować. Znajdująca się na rzece Bhagirathi zapora ma wysokość dwieście sześćdziesiąt metrów. Jeśli ustąpi pod naciskiem, powódź zniszczy zarówno Rishikesh, jak i Haridwar. Najstraszniejszą częścią jest to, że ciśnienie może stać się wynikiem trzęsienia ziemi, a projekt Tehri jest znany z tego, że nie podejmuje żadnych środków ostrożności przeciwko trzęsieniom ziemi. Numer dziewięć. Jinping I w Chinach jest uważana za najwyższą zaporę łukową na świecie. Ponieważ jest to stosunkowo niedawny projekt, nie ma niebezpieczeństwa, że ulegnie ona zniszczenia z powodu wieku. W trakcie budowy pojawiły się obawy dotyczące sił niszczących, zwłaszcza tego, co się stanie, jeśli w okolicy wystąpią silne trzęsienia ziemi. Miejmy nadzieję, że ten projekt wytrzyma napór wody, bo jeśli nie, to może mieć katastrofalne skutki. Numer osiem. Jest to zapora, która produkuje wystarczająco dużo energii elektrycznej, aby zasilić cały świat przez dwa dni. Wystąpiłby efekt domina, gdyby coś poszło nie tak z tamą Itaipu. Położona na granicy Brazylii i Paragwaju, zapora znajduje się w górę rzeki od Buenos Aires, stolicy Argentyny. Załóżmy apokaliptyczny, najgorszy scenariusz. Wszystkie bramy tamy otwierają się w tym samym czasie. Co by się stało? Wszystkie tereny otaczające Brazylię, Paragwaj i Buenos Aires zostałyby dotknięte powodzią. Numer siedem. W dwa tysiące szesnastym roku ukazały się wiadomości, że tama Kariba w Zambii może zawalić się tak po prostu, jeśli nie zostanie naprawiona w ciągu trzech lat. Obecnie jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Doszłoby do katastrofy, gdyby zawaliła się pod nieubłaganym naporem płynącej wody. Zambia mogłaby stracić połowę energii elektrycznej. Całe branże, takie jak turystyka, poniosłyby milionowe straty. Niestety w tamie jest już kilka pęknięć i przecieków. Jak myślisz, jak długo tama wytrzyma? Numer sześć.
Jedną z najsłynniejszych zapór na świecie, zapora Hoovera, jest wyższa niż pomnik Waszyngtona. Gdyby miała się zawalić, woda z jeziora Mead rozeszłaby się na ponad półtora miliona hektarów. Ludzie będą stali w trzydziestu centymetrach wody. Dotyczy to takich obszarów jak Laughlin, Nevada, Arizona, San Luis Rey, Colorado i Kalifornia. Według szacunków powodzie i przerwy w dostawie prądu mogą dotknąć ponad milion trzysta tysięcy ludzi. Numer pięć. Tama Trzech Przełomów jest największą na świecie elektrownią pod względem możliwości produkcji energii. Setki milionów ludzi może stracić życie, jeśli chińska Tama Trzech Przełomów zostanie zalana. Koszty takiej powodzi idą w miliardy dolarów. Fale dotarłyby do największych miast, takich jak Wuhan i Nanning. Miejmy tylko nadzieję, że to się nigdy nie wydarzy. Numer cztery. Jeśli Isabella Dam w Kalifornii wyleje, woda dotrze do północno-wschodniego Bakersfield w ciągu sześciu godzin. Stojący ludzie zostaną dosłownie przewróceni przez ciśnienie. Samochody zostaną zmiecione, a w ciągu dziesięciu godzin woda będzie miała wysokość od pięciu do dziesięciu metrów. Tama Isabella stoi pomiędzy miastem około stu osiemdziesięcioma miliardami litrów wody. Czy możecie zgadnąć, co by się stało w ciągu dnia powodzi, nie mówiąc już o pierwszych sześciu godzinach? Numer trzy. Tama Enguri w Gruzji miała już swój incydent. drugiego grudnia dwa tysiące pierwszego roku doszło do tak zwanego wypadku radiacyjnego w Lia, znajdujące się w pobliżu źródła promieniowania. Dwa rdzenie radioizotopowych generatorów termoelektrycznych z czasów sowieckich zostały odkryte, gdy trzech mężczyzn zostało na nie narażonych. Dwóch zostało rannych, jeden zginął. Teraz zapora Enguri dostarcza Gruzji tony energii elektrycznej o mocy tysiąca trzystu megawatów, choć nie miała być głównym źródłem zasilania kraju. Numer dwa. Biorąc pod uwagę dramatyczną liczbę incydentów, rosyjska zapora sajańsko-szuszeńska może być przeklęta. Tama ta trafiła kiedyś na listę światowych rekordów Guinnessa jako najbardziej wytrzymała zapora na świecie. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku powódź spowodowała zerwanie osiemdziesięciu procent betonowego spływu, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym sytuacja się powtórzyła. Pewnego razu dziewięć z dziesięciu turbin zostało zniszczonych, gdy runął dach hali turbin. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku rosyjskie Ministerstwo Sytuacji Nadzwyczajnych przedstawiło raport, z którego wynikało, że w przyszłości zapora nie przetrwa corocznych wiosennych powodzi. Numer jeden.
Uważa się, że jeśli zapora Mosul w Iraku zawali się, konsekwencje będą gorsze niż w przypadku wybuchu bomby atomowej. Tak bardzo jest to niebezpieczne. Półtora miliona Irakijczyków mieszkających wzdłuż rzeki Tygrys nie przeżyje. Co więcej, fale dotarłyby do stolicy Bagdadu i międzynarodowego lotniska, a naprawa szkód zajęłaby miesiące. Którą tamę widzieliście kiedyś w prawdziwym życiu? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.